Zgrzewanie jest to proces trwałego łączenia materiałów topliwych, głównie metali, przez podgrzanie łączonych części do stanu nadtopienia i wzajemne dociśnięcie w miejscach zgrzewania. Zgrzewanie punktowe jest to łączenie szeregiem punktów cienkościennych elementów ułożonych jeden na drugim. Łączone elementy umieszcza się między elektrodami. Przez dociśnięte elektrody i łączone elementy przepływa prąd o odpowiednim natężeniu, który nagrzewa miejsca styku do temperatury potrzebnej do zgrzania. Układ mechaniczny i energetyczny zgrzewarki pozwala na odpowiednie dobranie parametrów zgrzewania, na które składają się natężenie prądu, siła docisku elektrod oraz czas zgrzewania. Energia elektryczna wytwarzana w transformatorze zgrzewarki w momencie zamknięcia obwodu wtórnego zamienia się w energię cieplną wskutek wysokiego oporu ohmowego powierzchni styku zgrzeiny. W momencie nadtopienia metalu następuje przerwa dopływu prądu, ale docisk elektrod pozostaje jeszcze przez pewien krótki okres czasu. Natężenie prądu zgrzewania ma istotny wpływ na ilość wydzielanego ciepła. Zbyt wysokie natężenie prądu przy zgrzewaniu powoduje wypalanie się materiału w miejscach styku. Odpowiednią wielkość natężenia uzyskuje się przez regulację układu energetycznego. Dla uzyskania prawidłowej zgrzeiny, a uzależnione jest to od grubości oraz rodzaju materiału, należy dobrać odpowiednie natężenie prądu, właściwy docisk elektrod oraz czas zgrzewania. Za niskie natężenie prądu zmniejsza wytrzymałość zgrzeiny.
Nieodpowiedni docisk elektrod ma również wpływ na jakość zgrzeiny. Słaby lub zbyt silny, mimo właściwego natężenia prądu i odpowiedniego czasu zgrzewania, obniża wytrzymałość zgrzeiny. Zgrzewanie punktowe stosuje się powszechnie w produkcji samochodów, szczególnie przy montażu karoserii, produkcji samolotów, galanterii metalowej, a zwłaszcza w produkcji wielkoseryjnej. Zgrzewanie garbowe jest odmianą zgrzewania punktowego. Przeprowadza się je na zgrzewarce wyposażonej w elektrody płaskie o dużej powierzchni. Wielkość i rozmieszczenie punktów zgrzewania są wcześniej ustalone i wytłoczone na jednej z łączonych części. Zasada zgrzewania jest podobna do zgrzewania punktowego, gdyż elektroda punktowa jest zastąpiona przez wytłoczony w materiale garb. Do zgrzewania garbowego stosuje się elektrody o różnorodnym kształcie odpowiednim do rodzaju wykonywanego zadania. Zgrzewarka wyposażona w elektrody krążkowe umożliwia zgrzewanie liniowe. Krążki w czasie zgrzewania równomiernie się obracają. Zaprogramowany, przerywany przepływ prądu powoduje powstawanie zachodzących na siebie zgrzein punktowych.
Elementy o kształcie prętów, kształtowników, szyn łączy się przez zgrzewanie ich powierzchni czołowych. Przy zgrzewaniu iskrowym prąd włącza się już przy pewnej odległości części łączonych. Wyiskrzanie powoduje nadtopienie powierzchni łączonych, a docisk następuje w końcowej fazie operacji zgrzewania. Przy zgrzewaniu doczołowym zwarciowym uprzednio dokładnie oczyszczone powierzchnie łączone dociska się do siebie przed włączeniem prądu. Gdy materiał nagrzeje się do stanu ciastowatości, następuje spęczanie. Połączone pręty muszą być poddane obróbce cieplnej.